W tym filmie wyjaśnię Ci gospodarcze aglomeracje w Ameryce Północnej i Południowej. Przyjrzymy się, które miasta w tych regionach są szczególnie ważne dla gospodarki i jakie czynniki decydują o ich znaczeniu. Gospodarcze aglomeracje to miasta lub regiony, w których koncentruje się wiele przedsiębiorstw i miejsc pracy. Obszary te charakteryzują się wysoką aktywnością gospodarczą, oferują liczne możliwości zatrudnienia i przyciągają wielu ludzi. Takie regiony są często również węzłami komunikacyjnymi, co sprzyja handlowi i przemysłowi. Duże miasta takie jak Nowy Jork, Los Angeles czy São Paulo to ważne centra gospodarcze w Ameryce Północnej i Południowej. Miasta te cechują się dużą koncentracją przemysłu, firm usługowych i centrów finansowych. W tych miastach zatrudnionych jest wiele osób, a jakość życia jest często wysoka. Również międzynarodowe przedsiębiorstwa mają tu swoje oddziały. Nowy Jork jest jednym z najważniejszych centrów gospodarczych na świecie. Miasto znane jest ze swoich rynków finansowych, szczególnie nowojorskiej giełdy. Przyciąga wielu międzynarodowych inwestorów, którzy prowadzą tu swoje interesy. Oprócz sektora finansowego w Nowym Jorku działają również liczne firmy medialne oraz instytucje sztuki i kultury. Los Angeles jest przede wszystkim znane jako centrum filmu i rozrywki. Miasto jest siedzibą Hollywood i oferuje wiele miejsc pracy w przemyśle filmowym. Ponadto Los Angeles stało się również ważnym ośrodkiem technologicznym. Miasto jest węzłem innowacji w branży medialnej i technologicznej. São Paulo to gospodarcze centrum Brazylii i jeden z największych obszarów metropolitalnych w Ameryce Południowej. Miasto znane jest z przemysłu, szczególnie w zakresie produkcji samochodów i maszyn. Ważną rolę odgrywa również sektor finansowy. São Paulo jest ważnym partnerem handlowym dla wielu krajów w regionie. Meksyk jest największym centrum gospodarczym Meksyku i jednym z najważniejszych w Ameryce Łacińskiej. Miasto ma silną bazę przemysłową, szczególnie w branżach tekstylnej, spożywczej i elektronicznej. Meksyk jest również ważnym centrum finansowym i handlowym. Wiele firm ma tu swoje siedziby główne, co nadaje miastu centralną rolę w handlu międzynarodowym. Buenos Aires to gospodarcze i kulturalne centrum Argentyny. Miasto jest ważnym ośrodkiem przemysłu rolniczego, zwłaszcza eksportu soi i pszenicy. Ponadto Buenos Aires jest znaczącym ośrodkiem finansowym w Ameryce Południowej. Wiele międzynarodowych firm i banków ma tu swoje oddziały.
Toronto to największe centrum gospodarcze i finansowe Kanady. Miasto odgrywa kluczową rolę w sektorze bankowym, ubezpieczeniowym i technologicznym. Toronto ma zróżnicowaną gospodarkę, wspieraną przez wiele międzynarodowych przedsiębiorstw. Jest również centrum sztuki i kultury. W gospodarczych aglomeracjach infrastruktura ma kluczowe znaczenie dla rozwoju. Dobre połączenia komunikacyjne, takie jak lotniska i porty, ułatwiają handel międzynarodowy. Również nowoczesne systemy komunikacyjne przyczyniają się do siły gospodarczej. Czynniki te są niezbędne, aby przedsiębiorstwa mogły efektywnie działać, a region się rozwijał.